Hej, nie mam pewności, że mnie widzicie, ale dzisiaj wam pokażę te rzeczy, które już mówiłam w pierwszym odcinku na tym kanale, które chciałam wam pokazać i y, tą rzecz, którą nie pokazałam w gadżetowie, więc zaczynajmy! Kciuk w górę i zaczynajmy. Więc dobra. Y, pierwsza rzecz to moja szklarnia. Tutaj hoduję swoje słoneczniki. Może ją otworzę? <laughs> Ała. Poczekajcie chwilę. Okej. Szklarnia otworzona. Otworzona. I tak wygląda szklarnia, którą kupiłam w Biedronce. Trzeba było to zasadzić. I tak się zamyka, tak się otwiera. Nie ma animacji i w ogóle tutaj będzie rosnął słonecznik. Więc fajnie. I to jest taka doniczusia. Były właśnie w tym zestawie. No i tak. Więc ja to zamknę i wracam po przerwie. Chociaż będziecie słyszeć mnie cały czas. Dobra, jestem. Już mam zamkniętą. Dobra, odłożę. Teraz pokażę wam te moje cudowne naklejki, które są na moim oknie. Au, au, au. No to tak, od góry. No tutaj mam takie kurczaczki. Takie o. Później na dole mam takie królisie. Na drugiej stronie mam takiego dziwnego cosia. I tutaj mam takie króliczki. Takie o. O, takie o. No. I tam mam miasto. Za niedługo będę nagrywała na dworze i się postaram dzisiaj, jak będę szła z Daisy na spacer. Bo będzie fajnie. Królisiu się cieszy i ten test, i ten test. Tylko jedyny, jeden minus tych naklejek, w tych oczywiście, to że one z niczego się ten, tak przełamują jakby, nie? Patrzcie. O, czekajcie. O, widzicie? No, tragedia. Tak jak już mówiłam, te naklejki kupiłam w Biedronce za trzy coś. E, patrzcie, jak ja mam burdę w pokoju. Dobra, nieważne. Teraz wam pokażę to, co miało być na gadżetowie, ale niestety mi się nie udało tego pokazać. No to to są takie lampeczki, które sobie tutaj zawiesiłam. To może jedną pokażę. To jest kolor, tutaj są kolory tak. Biały, Niebieski i granatowy, nie wiem, czy ją widzicie, bo starałam się tak to utrwalić. Dobra. Więc zastanowię się jeszcze, czy mam wam jeszcze coś do pokazania. Co ja wam jeszcze obiecałam w tym odcinku? O, kaloryfer. Mm, no na w następnym odcinku lub nie wiem, po tym jak będę na dworze, pokażę wam mój pokój, a może teraz się pokażę. Słuchajcie, nagrywam sama i nie wiem, czy będzie mi widać, jak odwrócę kamerę, więc sorry, jak nie będzie mi widać. Jestem. Może tak sobie załapię tą kamerę. Dobra. Yy, no to tak, widzieliście już wszystko, co miałam wam do pokazania. Może... Czekajcie. O, teraz będziecie mi fajnie widzieć. Okej. Okay. Wszystko wam pokazałam, co miałam do pokazania, ale gadżetowo nie wiem, czy się pojawi w środę, bo korci mnie, żeby nagrać go zaraz. Lub nie wiem, jutro. Na tym kanale może gadżetowo będzie się pojawiało w, w, w właśnie w czwartek, bo dzisiaj jest czwartek, więc no dobra. I jak mnie nie widać, to sorry! To sorry. Dobra, nieważne. Yy, no to tu moja szklarniunia. Jeszcze tu postawię, co? Chodźmy ją odniesiemy tam, gdzie jej miejsce. Będziecie świadkami podróży po moim domu. No dobra. Pięknie. Piękne widoki. Biedronka. Biedronka, niskie ceny. Tak, dobra, idziemy. Bum. Dobra. No to dobra, myślę, że ten odcinek wam się spodobał i subskrybujcie mnie, bo jak nie, to przyjdę do was w nocy. No serio. No. Moja filanka, której nie za bardzo widać, bo mi się nie chce odsunąć. No dobra, tak. Oj, patrzcie, jak te naklejki ładnie wyglądają. No, no i dobra. Więc na razie. Ta, ta, ta.